Witam Was serdecznie, z tej strony Jakub Żak. Mamy środę, więc w środę film na YouTube'a. Dzisiaj chciałbym się z Wami troszeczkę zatrzymać, zwolnić tempo biegnącego życia i przemyśleć kilka fajnych słów, cytat pewnej wielkiej kobiety, którą zapewne znacie. I troszeczkę tak się wziąć taką zadumę przebiegającego tygodnia. Mamy jesień i jesień to taki czas w życiu człowieka, w życiu w ogóle świata, taki czas przemyśleń, zmiany, przygotowań na gorsze, powiedzmy sobie tak kolokwialnie na gorsze, tak? Przyjdzie za chwilę zima, która nas, która nas zaskoczy. Piękne już złote liście w moich okolicach. I rozważamy dzisiaj jeden cytat. Jeden cytat. Matka Teresa powiedziała kiedyś: ważnym jest nie to, co robisz, ale ile wkładasz w to miłości. Krótko. Krótko i na temat dzisiaj. Dlaczego? Bo bardzo często spotykam się z tym, że są dwie możliwości ludzi, którzy postrzegają mnie gdzieś w internecie. Albo młody gówniarz nic nie wie, albo młody, bogaty gówniarz, który też nic nie wie. I zastanawiam się, długo czekałem, powiem wam szczerze, bo tak naprawdę powiedzmy sobie szczerze, zobaczcie mój kanał na YouTubie. Nagrywam dopiero rok cokolwiek na YouTubie. Od jakichś, no nie chcę skłamać, ale siedmiu, myślę, że spokojnie siedmiu lat interesuję się rozwojem osobistym, osiąganiem lepszych wyników, efektów, rezultatów, jakimś działaniem w życiu. I dopiero po tylu latach pomyślałem, kurczę, coś mam do przekazania tym ludziom, coś mogę powiedzieć z doświadczenia, coś mogę powiedzieć z tego, co robiłem w życiu, z przeróżnych porażek. Uwierzcie mi, ja mam tyle porażek w życiu, że to jest niepojęte, naprawdę. No, jak można coś zepsuć, to ja jestem w tym mistrzem. Jak można założyć do dupy biznes, to jestem mistrzem. Jak można znaleźć kiepskiego wspólnika, mistrz. Jak można stracić dwieście tysięcy w, jed- w pięć minut, jestem mistrzem. Jak można stracić drugie tyle prawie na giełdzie w kilka miesięcy, no może nawet nie kilka miesięcy, kilka tygodni, też jestem mistrzem. Jak można poddać się wielokrotnie, jak można przegrać. Naprawdę jestem w tym mistrzem. Jestem mistrzem w tym negatywnym spojrzeniu na świat, w tym, w tym właśnie czymś negatywnym. Powiem wam szczerze, że Zawsze, cokolwiek robiłem, robiłem tak, jak Matka Teresa mówi w swoim, w swoich słowach. Czyli starałem się zawsze włożyć we wszystko miłość, takie, takie, taką pomoc komuś albo sobie, zazwyczaj komuś, bo już na szczęście, dzięki Bogu, szybko rozumiałem, że im więcej ludziom, im większej grupie ludzi pomogę, tym więcej pieniędzy zarobię. Rozumiałem, że muszę dawać światu wartość, bo ci ludzie, którzy zarabiają najwięcej pieniędzy, po prostu dają wartość. Dają jej więcej po prostu niż wszyscy inni. Powiem wam, że dzisiaj yy, z Matką Teresą rozważałem porannie i jestem zszokowany, jak szybko my biegniemy. Jak chcemy mieć szybko efekty, jak chcemy szybko dojść do sukcesów, spełniać marzenia. Ja na swoje pierwsze marzenie w życiu, na swoje największe marzenie w życiu, Porsche Caymana, czekałem tyle lat. Z sześć lat ciągłej pracy, non-stop pracy, non-stop zapierdalania, bo to inaczej nie da się powiedzieć, naprawdę. Ci, co mnie znają z wcześniejszych różnych M L M-ów, z różnych biznesów internetowych, ci, co zarabiają bądź zarabiali, bo też są tacy, co się sfochowali i już nie, już nie, już nie zarabiają ze mną, bo oni są najmądrzejsi. Zawsze długo czekałem na efekty. Nie wiem, dlaczego tak było. Nie wiem, dlaczego tak było, że po prostu jakoś ten los mnie tak oszczędzał z tych nagród. Mm. Ale dzisiaj właśnie jak rozważając te, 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 ten, ten cytat Matki Teresy, rozumiałem, że to wszystko jest po coś. To każde nasze działanie jest po coś. To wszystko musimy po coś zrobić. To, to nie przychodzi bez niczego. Bo gdyby nie te wszystkie porażki, gdyby nie te momenty, gdzie mogłem się sprawdzić, czy daję miłość w swoim życiu, czy nie daję, to zapewne bym się po pierwsze szybko poddał, a po drugie nie docenił tego, co mam teraz. Uwierzcie mi, że nie ma większej docenienia straty. Wiecie, bardzo dużo ludzi wysyła mi jakieś filmy, jakieś gości, a, którzy albo są jakieś tam, nie wiem, pokazują pieniądze. Wiecie, na przykład ostatnio mi taki jakiś koleś rozśmieszył, nie chcę powiedzieć nazwiska, imienia, bo, bo, bo na pewno go od razu strzelicie sobie na goglach czy na fejsie. W każdym razie wyróżnia się swoim wyglądem i wiecie, i wrzuca jakiś post, gdzieś tam y, zarobił ileś tam naście tysięcy w ciągu miesiąca.
Po czym zdjęcie z domu, nie wiem, rodzinnego, czy, czy, czy swojego domu, nie wiem, raczej nie swojego domu, jakiejś takiej pościeli, takiej, wiecie, takiej babcinej pościeli, takiej, wiecie, taka, taka pościel już prze, przeprana już tysiąc, tysiąc pięćset razy, babcia ją nawet krochmaliła, a nie wiem, trzy dni później filmik o tym, jak zarabiać sto tysięcy w miesiąc. Zapytany, zapytany od ilu tak zarabia, zarabia tak od miesiąca. Spoko. Wczoraj miałem zajebisty film, zajebisty live. Jest też na fejsie, na, na fejsie przede wszystkim, ale jest też na YouTubie. Na fejsie znajdziecie go na moim profilu Jakub Żak, tam gdzie jestem w okularach. Znajdziecie go na fejsie, w moim, moim fanpage'u po prostu. A na YouTubie też jest film przed tym filmem, który zaraz chwilę dodam. Powiem wam, że zacząłem to wszystko doceniać jeszcze bardziej, gdy to wszystko się traci. Bo wiele lat, można powiedzieć tak, u mnie działania są dwufazowe. Albo cisnę, no, zawsze tak jest. Cisnę na dwieście pięćdziesiąt procent i nie rozważam, czy ktoś jest na tak, czy nie. Jeśli coś sprawdzam i wiem, że tego jesteś pewny, czy to zarabiania w internecie, czy jakiegoś programu, czy jakiejś firmy. Jeśli jestem jej pewny, to po prostu zapierdalam i czyjeś opinie mnie nie interesują, bo wiem, że to nic nie wnosi do mojego życia. To, że mi ktoś powie, że to jest chujowe albo to nie działa, to co mnie to interesuje? Jak na mnie działa, to znaczy, że na innych też może działać. Skoro ja zacząłem od zera i też to zrobiłem, to tym bardziej ty możesz to zrobić, tak? Ale też często, często coś wychodzi po prostu nie po naszej myśli. Ja też właśnie teraz patrzę do swojego doświadczenia. Chciałem otworzyć taką fajną firmę z zajebistymi produktami i wszystko szło zajebiście. Byłem dwa lata przed wszystkimi, którzy cokolwiek wymyślili w tej branży. Dwa lata wcześniej coś wymyśliłem, ale dobranie złych partnerów biznesowych, zaufanie osobom, którym widocznie nie powinno się zaufać, powodowało, że straciłem wszystko. Straciłem dwieście tysięcy złotych. To była naprawdę dla mnie góra pieniędzy. Naprawdę góra pieniędzy. No myślę, że dla ciebie, jak to oglądasz, to wyobraź sobie, że masz dwieście tysięcy złotych na koncie, po czym tracisz je w, nie wiem, w pięć minut, dziesięć minut. Praktycznie jednym telefonem. O, to coś strasznego, to coś, no to nie da się opisać w ogóle słowami. To, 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 to ktoś, kto traci takie pieniądze albo ma swoją firmę i straci takie pieniądze, to, to to doceni. I ten właśnie cytat Matki Teresy mówi właśnie o tym, o miłości wkładania w to wszystko. Tak naprawdę ja tej osobie od razu wybaczyłem. Yy, powiedziałem jej, <laughs> no karma do niej wróciła piękna, bo powiem, że, że stracił wszystkie swoje rzeczy, maszyny, nie maszyny, yy, życie prywatne stracił, narzeczona go zostawiła, rodzina troszeczkę go odcięła od siebie, jak się to dowiedziała, bo on też to wszystko stracił. Myślał, że, że świat zwojuje.
I tak naprawdę ta miłość w naszej pracy daje wam to wszystko. Dlatego dzisiaj chciałem cię zaprosić do tego, byś dawał z siebie maksa w swojej pracy, ale maksa w miłości. Bo gdy myślisz tylko o pozytywnych rzeczach dla swoich bliskich, swoich ludzi, znajomych, klientów, to uwierz mi, że pieniądze się pojawią. Może będzie dłużej niż wszystkie inne jakieś tam oszuści i tak dalej, albo jakieś tam inni. No, ja nie jestem osobą, która po prostu lubi się popisywać, tak? No, co z tego, że zarabiam sto tysięcy miesięcznie, jak ja nie potrzebuję nagrać filmu, nie wiem, spalić pieniędzy i tak dalej, bo też takie filmy wysyłaliście jakichś osób, które to wcześniej nie znałem. Taka pokora, myślę, to chyba jest, to się nazywa pokora. Tak, że żeby, no wiesz, no jeśli masz możliwość wyrzucenia pieniędzy przez sam, samochodu pędzącego i wyrzucić go przez okno, nie wiem, ileś tam set złotych, to przecież chyba lepiej te sto złotych, nie wiem, teraz zbliża się szlachetna paczka. Ja też mam, organizuję taką fajną charytatywną akcję. Przeróżne możliwości jest na tych pieniędzy, żeby ich nie spalać, nie wyrzucać, nie targać. Ale to nie o to oceniać, bo to każdy ma zrobić, co, co mu się podoba. To nie jest, nie jest, to nie jest odcinek do oceniania, mnie to jebie, naprawdę. To nie jest odcinek do oceniania, żebyście tego nie zrozumieli. W każdym razie miłość w tym, co będziecie wykonywać, da wam kilka fajnych rzeczy. Przede wszystkim da wam radość z siebie, jak wygracie. Jak uda się to zrobić, uda się to realizować, te osoby wam się odwdzięczą. No nie wszyscy, no nie no, z dziesięć procent wam się odwdzięczy, dziesięć procent wam się odwdzięczy, powie wow, dzięki stary, dzięki tobie. Ja do dzisiaj cały czas tym osobom, które mi nauczył różnych rzeczy, dziękuję. Mimo tego, że minęło już kilka lat, mogłem to olać, ale na moim wczorajszym odcinku o nauczycielach zobaczycie, jak ważną grę działa wdzięczność. Nie uwierzycie, że można zmienić czyjeś życie tylko o tym myśląc. Zebrać kilkaset osób, żeby myślał o danym temacie, żeby go poprawić i on się poprawia. Szok, szok. To do zobaczenia na wideo wcześniejszym. I zachęcam was dzisiaj do tego, byśmy rozważali z Matką Teresą właśnie te słowa. Nie ukrywajmy, ta kobieta to kobieta czynu. To kobieta, która naprawdę dała z siebie maksa, można powiedzieć, z miłością. Ważnym jest nie to, co robisz, ale ile wkładasz w to miłości. Możesz być murarzem, robotnikiem, tragarzem, nie wiem, szambonurkiem, ogrodnikiem, kopać rowy możesz. A jeśli faktycznie wykonujesz tą pracę z miłością, to w twoim życiu dzieją się cuda. Jesteś szczęśliwy, uśmiechnięty, przyciągasz dobrych ludzi. Ile ja widziałem osób, które robiły jakąś, wiecie, śmieszną pracę, naprawdę, no wiecie, no nie porównywajmy na przykład pracy bycia prezydentem, gdzie masz codziennie do dyspozycji kilkaset rzeczy, możesz albo kogoś zrujnować, albo kogoś wzmocnić. Możesz albo uratować sto osób, albo dziesięć tysięcy, tak? Bo nie wiem, masz teren zalewowy i albo jest powódź, nie wiem, trzeba otworzyć yy, rygle, żeby wylać wodę i albo zalejesz sto domów, albo ocalisz dziesięć tysięcy. To są przejebane decyzje. To są, sobie nie wyobrażamy, jak zazwyczaj ciężkie prace mają straszne decyzje. My sobie myślimy, a to taki pierdoła to. A ci ludzie naprawdę mają przesrane, przesrane. I ta jesień dzisiaj skłania mnie właśnie do tego rozmyślania, że nieważne, co w twoim życiu się pokaże, nieważne, co będziesz musiał, będziesz musiała robić. Ważne, czy robisz to z sercem, miłością, pomocą dla innych. Jeśli nawet, nie wiem, afiszujesz się jakimiś rzeczami, co masz, co zdobyłeś, co ci się yy, udało zrealizować, dałeś radę, zrobiłeś. Fajnie, zajebiście. Ale naprawdę wielkość osiągniesz po tym, gdy pokażesz swoją miłość tym wszystkim. Ja uwielbiam rozdawać pieniądze, ja uwielbiam wspierać różne biznesy takie startupowe. Kręci mnie to mega, naprawdę. Wiele różnych już pomysłów wsparłem, które w ogóle nie wypaliły z dupy. Wyłożono to kilkanaście tysięcy na niektóre i nic, po prostu nic. Dupa, jedna wielka dupa. Ale to cieszy, jak widzisz, że ci ludzie chcą coś osiągnąć. Oczywiście zdarzą się tacy ludzie, którzy nie docenią w ogóle twojej pracy, twojego życia. Tego, co ty będziesz wkładał, co będziesz wkładała w swoje życie. Okej, to jest pewne. Ale róbmy to z miłością, kochani, bo mamy jedno życie. Wykorzystajmy to w całkiem spoko. Życzę wam świetnego, świetnego tygodnia, pełnego miłości. Jeśli wierzysz w Boga, no to, to ci jest znacznie łatwiej, bo, bo Bóg jest tą miłością, Bóg, Bóg wykazuje właśnie, jak mamy miłować innych i co jest najważniejszym przykazaniem na świecie. Przykazanie miłości. I ty masz łatwiej. A jeśli nie wierzysz, no to musisz to jakoś objąć rozumem inaczej, tak? Że, że, że nie ma tego, co jest, tak? Także naprawdę to coś niesamowitego moim zdaniem, co powinniśmy, no kurczę, robić w swoim życiu. No bo chyba nie ma innego sensu w życiu niż nie robić wszystkiego z miłością. To jest niesamowite, jak proste czynności, wiecie, no jak widzę ekspedientkę w sklepie, która jest ucieszona, robi coś, wiecie, takim sercem, powerem, pff, to nagle, nagle, wiecie, wszystkie troski odchodzą, tak? No często tak pewnie spotykacie się, tak? W jakiejś restauracji ktoś coś robi, wydaje ci kawę, a on ci tak tą kawę wyda. Co dla niego to jest, wiecie, pewnie jedna z tysięcznych kaw dzisiaj, a to od razu ci wraca uśmiech na twarz, od razu jakieś zagadanie, od razu jakieś coś. Róbmy to z miłością, kochani. Świat czeka na naszą miłość, żebyśmy im dali, ale to działa tylko w jedną stronę niestety. W jedną stronę w ten sposób, że jeśli ty nie dasz miłości, to jej dostaniesz z powrotem. Bo to wszystko zaczyna się od naszej strony. To ty musisz zdecydować, żeby komuś zaoferować swoją pomoc, przyjaźń, miłość, uczucie. Dopiero wtedy, jeśli to będzie szczere i prawdziwe, świat ci to da. I da ci to w stokroć. Możesz mieć wszystkie swoje marzenia, które ci się tylko uwali w głowie. Ważne jest tylko to, Jak do tego podejdziesz. Życzę Wam pełnego miłości tygodnia. Zapraszam Was na Jakub Żak T V i na Jakub Żak fanpage na fejsie. Mam nadzieję, że ta miłość wniosła do Was i przesyłam Wam pozytywną energię. Pakuję Was miłości ile chcesz. Jeśli... Ja mam jakiś miałem taki znak, no chyba dalej, jest dalej w naszym wejściu w rodzinnym moim domu, mm, gdzie ktoś wchodzi i musi przeczytać taki cytat. Ci, co ten próg przekraczają, czego nam życzą, niech sami mają. I ja właśnie dzisiaj Wam tego życzę. Życzę Ci tego samego, co Ty mi życzysz. Życzę Ci tego samego, co Ty napiszesz mi w komentarzu. Życzę Ci tego samego, co myślą mi obejmiesz. Życzę Ci tego samego, co życzysz innym ludziom. Dokładnie tego samego. Ale jeśli życzysz coś złego, to wiedz, że też życzę tego samego. <laughs> tak, tak to działa. Życie przyciąganie ma niesamowite. Znaczy, ja oczywiście nie życzę nic złego, bo to jest oczywiście żart, tak? Oczywiście żart, ale, ale tak to właśnie działa w życiu. Jak się wkurzysz, wkurzysz się, że coś nie wychodzi, za chwilę pojawia się tego jeszcze więcej. A jak mówisz, wow, piękny dzień, dzisiaj jest chujowy dzień, zaraz będzie lać. Ale mówisz, piękny dzień, piękny dzień, każdy dzień jest piękny, tak? No ta jesień jest zajebista, pewnie widzicie tutaj super liście. Ja uwielbiam się wpatrywać, taką, ja też mam tutaj przed sobą, wpatrywać taką, taką, takie, takie, takie miejsca. I to życzenie czemuś, komuś dobrego naprawdę daje coś niesamowitego. Tą energię, która jest nie do zatrzymania, ta miłość, która jest nie do powstrzymania, ta siła, która przechodzi wszystkie trudności. Ta, wiecie, ja w styczniu tego roku chciałem popełnić samobójstwo, miałem różne problemy po tej stracie tych pieniędzy, ja nie miałem wyjścia, musiałem oddać masę pieniędzy w kilka dni. Naprawdę w kilka dni. I ja nie wiedziałem, skąd te pieniądze wziąć. Naprawdę. Dosłownie. Ale to kiedyś to jest materiał na inny film. I właśnie ta miłość chyba, ta miłość właśnie uratowała to wszystko. Uratowała mi to myślenie, uratowała mi to życie i dała mi tą chęć do przełamywania. I od tego czasu troszeczkę się zmieniłem. Przestałem przywiązywać rzeczy do materialnych rzeczy, olałem to wszystko. Pokazywanie, że mam tyle, nie tyle. Przestałem nagrywać filmy. Jak widzicie, tam macie wcześniejsze filmy, ile zarabiam, tam wypłaty, dzień, dwa i tak dalej. I zrozumiałem, że nie chcę tego robić, bo ja chcę przyciągać ludzi swoją osobą, a nie tym, że mam kasę. Bo jak kasa zniknie, ja tego już doświadczyłem, to ci ludzie wszyscy znikną. Kurwa wszyscy. Jak jeden mąż, wszyscy kurwa znikną. Wszyscy. Jak potrzebujesz pożyczyć dziesięć złotych albo poprosić tych, co mają u ciebie długi, żeby ci po prostu je oddali, to ni chuja. Naprawdę. Może tego doświadczyłeś, może doświadczyłaś. Jeśli nie, to nie polecam. Nie życzę ci tego na pewno z całym sercem. Zostaną tylko osoby, które faktycznie gdzieś coś im na tobie zależy. Ale nie z formy pieniędzy, tylko albo, że dajesz mi jakąś wiedzę, wartość, jesteś, yy, pomagasz i tak dalej. Te osoby zostaną. Ale te, które wpadły tylko po to, żeby zobaczyć, ile masz kasy i żeby nauczyć się wziąć coś po prostu dla siebie, wiecie, to właśnie to jest to egoistyczne, ta egoistyczna miłość. Dawaj, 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 dawaj. A ty mówisz, no a ty coś dasz? Nie, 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 na razie ty dawaj, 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 dawaj. I tak to, kochani, działa właśnie niestety.
Ale rozważyliśmy dzisiaj sporo. Patrzcie, jak jeden cytat może dać wiele przemyśleń. Mam nadzieję, że masz jakieś fajne wnioski. Podziel się ze mną nimi w komentarzu. Chętnie je przeczytam. Jeśli Ci podobało, udostępnij ten film komuś, kto szuka miłości w biznesie, w relacjach, w życiu. Bo ona jest. Tylko pierwsze trzeba jej troszeczkę dać. Daj tyle, ile byś chciał otrzymać. Jeśli dasz, na pewno do Ciebie wróci. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Już trzy razy kończę. Widzicie, jak mnie to nakręca. Ja uwielbiam do Was mówić. Uwielbiam to, dzielić się tym. To jest coś wspaniałego. Pozdrawiam Was serdecznie. Jakub Żak i jakub żak kropka t v. Do zobaczenia.